Czy wiecie, jak wybić się na YouTubie? Ja, ja nie, ja totalnie nie. Przez dwa lata nagrywam, mam dziesięć tysięcy subów. Nie no, żartuję, dobijam te dziesięć tysięcy subów, także jeśli chcecie zacząć swoją karierę, to jest filmik, który wam w tym pomoże. A jeśli nie chcecie, to pamiętajcie, że nagrałam filmik, w którym mówię wam, że każdy z was powinien zacząć nagrywać i dlaczego. Więc wrac- wracajcie do niego, a potem wpadnijcie na ten, żeby wiedzieć, jak tą karierę dobrze wykorzystać, czyli jak się wybić. To zdecydowanie nie będzie filmik, jak się wybić, tylko tak naprawdę jak przetrwać, szczególnie jeśli zaczynacie. Um, czy to jest filmik skierowany do mojej typowej e, tutaj, jak to się mówi, a publiczności? Pewnie nie, ponieważ ja nie jestem jakimś coachem na TikToku, który mówi, jak się wybić, ani na YouTube tym bardziej. Ale jako że przetrwałam tą drogę i jako że nadal tutaj jestem i nadal nagrywam i słuchajcie, mamy daily i filmiki wstawiam teraz codziennie, także no co, zostańcie ze mną dalej, tak? Ponieważ codziennie możecie te dziesięć minut poświęcić właśnie na mój filmik, a pamiętajcie, że dla was to jest dziesięć minut całego dnia, a dla mnie, dla mnie to jest budowanie kariery, <laughs> także będę mega wdzięczna, jeśli zostaniecie. Tymczasem, o co mi w tym cho- filmiku chodzi, to przede wszystkim, jeśli ktoś zastanawiał się, czy nagrywać, stwierdził, dobra, zacznę. To jest ten dzień, w którym zaczynam budować swoją karierę. To tak naprawdę jak nie skończyć po dwóch dniach. Pierwsze i najważniejsze, ale też um, najtrudniejsze i to musicie sobie wbić do głowy, nie oczekujcie, że pierwszy filmik się wybije, ponieważ tak nie będzie. Pierwszy filmik prawdopodobnie się nie wybije. Pierwszy filmik prawdopodobnie będzie tak słaby, że jak nie będzie miał zero wyświetleń, to serio powinniście być temu wdzięczni. Ja wiem, że wiecie, inaczej to jest na TikToku, ponieważ na TikToku jest tak, że z niektórymi kontami, jak wstawicie ten pierwszy filmik, to jednak y, algorytm da mu szansę i go trochę wypromuje, a czasami nie, więc jest różnie. Natomiast jeśli chodzi o długie filmiki na YouTubie, na a, tutaj nie ma litości totalnie. Ale słuchajcie, słuchajcie, jeśli jakiś filmik się nie wybija, to pomyślmy dlaczego. Ponieważ e, też ostatnio słyszałam to i wzięłam sobie to bardzo do serca, że jeśli jakiś filmik się nie wybija, to prawdopodobnie po prostu jest słaby i dlatego się nie wybija. Ale to też nie jest reguła i to nie jest tak zawsze, ponieważ wiadomo, że jeśli jesteśmy nowym kontem, ten filmik będzie miał o wiele mniejsze szanse w ogóle, no bo nie mamy stałych odbiorców, którzy pokażą algorytmowi, że ten filmik jest dobry i że go lubią. To po pierwsze. A po drugie, z mojego doświadczenia, szczerze, mogę wstawić ten sam filmik na TikToka i na YouTube'a. Tutaj mówię w tym momencie o shorts i, i po prostu o krótkich treściach na TikToku.
I na jednej platformie może mieć on sześćdziesiąt tysięcy, załóżmy sto tysięcy wyświetleń, a na drugim pięć. I tak bardzo często jest. Albo nawet na jednym właśnie jest dziesięć, a na drugim tysiąc. Różnie bywa, naprawdę, ale bardzo często się tak zdarza, że różne platformy różnie jakby wybijają ten jeden filmik i różnym ludziom się to spodoba, zależy na jakich po prostu traficie, więc po prostu nie patrzcie na zasięgi, nie patrzcie, nie analizujcie. Jeśli jesteście nowymi twórcami, nie ma co analizować, naprawdę, po prostu wstawiajcie wszystko, wszystko, na co macie ochotę, wszystko, co chcecie wstawić, wszystko, co chcecie nagrywać, po prostu spamcie materiałem tak bardzo, jak się da. Wiecie co, aż wam pokażę mój dzisiejszy scenariusz. W moim scenariuszu dzisiaj napisałam sobie, żebyście analizowali rynek, ale, e, analizowanie rynku tutaj chciałabym jakby do, to dopowiedzieć do tego, że przed chwilą mówiłam, że nie analizujcie, tylko wstawiajcie. Nie analizujcie swoich statystyk, ponieważ te statystyki, e, nie, jakby te, te filmy nie widziało na tyle dużo osób, żeby rzeczywiście te statystyki miały sens. Więc nie analizujcie swoich statystyk, natomiast analizujcie rynek i analizujcie to po prostu, co ludzie wstawiają. Analizujcie to, jakie treści wstawiają, analizujcie to, jakie są trendy, analizujcie to, co ludzie lubią oglądać i zacznijcie nagrywać takie właśnie treści. Ale w tym wszystkim zachowajcie siebie, zachowajcie to, co lubicie nagrywać i zachowajcie taki swój klimat, ponieważ jeśli będziecie zmuszać się do filmików, y, o tematyce, której nie lubicie, mm, nie, to, to nie ma <laughs> sensu w ogóle. Jeśli myśleliście o budowaniu kariery, to przede wszystkim musicie nauczyć się montować, musicie się nauczyć edytować, musicie ulepszać swoje umiejętności w tym wszystkim, ponieważ jest to po prostu potrzebne. Nie mówię wam, że teraz musicie znać po prostu największe skille i po prostu być, y, najlepszymi montażystami, jacy istnieją, bo nie. Ludzie lubią proste filmiki. Ludzie lubią oglądać coś, co jest nagrywane tak, jakby ktoś z nimi rozmawiał. Ludzie lubią normalność. Nie zasypujcie ich milionem po prostu funkcji edycji i tak dalej. Nie, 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 nie w tym sensie. Ale, y, fajnie mieć jakieś umiejętności, fajnie coś tam potrafić, także jeśli nie potraficie, jeśli macie czas, nauczcie się po prostu czegoś nowego, a na pewno się to wam przyda. Kolejna rzecz, dbajcie o miniaturki, dbajcie o tytuł, bo to tak naprawdę mówi wam o tym, czy ktoś kliknie w wasz film. Jeśli film jest naprawdę super, spędziliście mnóstwo czasu na nagrywaniu, na planowaniu, na montowaniu, ale nikt w, w niego nie kliknie, to się nie wybije. Więc miniaturki i tytuł tak naprawdę są ważniejsze niż zawartość. Opakowanie jest wszystkim. Ale musicie być też do siebie krytyczni i oprócz tego wszystkiego, wracając do jakby samej treści tego, co macie, musicie, y, patrzeć obiektywnie i tak naprawdę zastanowić się nad atrakcyjnością tych swoich treści I czy one serio są dobre i czy serio ktoś by chciał je obejrzeć, czy serio one coś dają ludziom, albo czy serio są jakąś fajną rozrywką, czy są fajnie zrobione, czy po prostu jakbyście trafili na taki filmik, to serio byście go obejrzeli. Bo jeśli nie, to czemu ktoś inny ma to oglądać, jeśli sami byście tego nie obejrzeli? Jakby wiecie, o co chodzi. To musi być wasz mindset, że to nie jest to, że wy nagrywacie, więc wszyscy będą was lubić, bo po prostu to jesteście wy. Nie, nikt was nie zna. Macie czystą kartę i musicie ją naprawdę dobrze wykorzystać. Ostatnią, bardzo ważną rzeczą, ale najcięższą, ale naprawdę najcięższą rzeczą jest regularność. Regularność. Regularność to jest, to jest podobno klucz. Ale to jest coś, co jak zbudujecie, jak będziecie regularni, to serio, wy jesteście skazani na sukces. Po prostu wstawiajcie, po prostu postujcie, po prostu róbcie swoje i dajcie sobie czas. Jakby dajcie sobie czas na to, żeby zbudować tą publikę. Dajcie sobie czas na tworzenie tych treści, a nie właśnie nie podchodźcie z takim podejściem, że jakby wy, wam się to należy, czy coś takiego, więc jak się nie wybije, to, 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 to coś poszło nie tak. Albo właśnie z takim, że wy nigdy wam się nic nie uda, dwa filmiki wam się nie, wy-, nie wybiją, więc pomyślicie, że nie, to nie jest dla was, wy to rzucacie, bo jakby w ogóle po co? Jeśli z takim mindsetem do tego podejdziecie, to nic, absolutnie nic z tego nie wyjdzie. Także serio, jeśli chcecie nagrywać, musicie się z tym liczyć, że, że do tego nagrywania trzeba po prostu się wziąć i być regularnym. <laughs> Dobra, misiaki, to wszystko na dzisiaj. Widzimy się jutro, ponieważ trwa daily, także jeśli jesteście nowi na tym kanale, to zostańcie na dłużej, a jeśli jesteście stałymi widzami, to bardzo mi miło, że ze mną byliście. Pamiętajcie o subskrypcji z dzwoneczkiem, żeby być na bieżąco, niczego nie przegapić, bo teraz łatwo coś przegapić. Pamiętajcie, że mamy shorts, mamy TikToki, wszystko cały czas działa. My widzimy się już jutro. Jeśli macie jakieś rady albo rozkminy, albo cokolwiek, co chcecie mi napisać w komentarzach, będzie mi mega miło, jeśli to tam napiszecie. A my widzimy się w kolejnym odcinku i jeśli chcecie jeszcze pomóc algorytmowi, to zostawcie łapkę w górę. To wszystko. Pa!